Cześć, tu Grzegorz Kujawa. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku i chciałbym Wam dzisiaj od razu przedstawić pistolet, który jest okryty złą sławą, dlatego że należał do rosyjskiej KGB oraz do wschodnio-niemieckiej Stasi. Przedstawiam Wam PM Makarov. Na wstępie powiem tak, wybaczcie mi, że będę miał problemy z manipulowaniem bronią, ale jest to związane z tym, że odnowiła mi się kontuzja barku i nie mogę nic dotykać prawą ręką. Dobra, lecimy. Po zakończeniu II wojny światowej w ZSRR ogłoszono konkurs na nowy pistolet służbowy, który miał zastąpić przestarzałą już wówczas konstrukcję wielkiego, ciężkiego i nieporęcznego pistoletu konstrukcji Tokariewa, czyli tak zwanej tetetki. O. Ten akurat egzemplarz jest bardzo ciekawy i został wyprodukowany w 1942 roku, więc jest duże prawdopodobieństwo, że jak to wówczas mówiono, bił faszystów. Na rękojeści koło gwiazdy ma jeszcze napis NSSR i datę produkcji wybitą tuż za numerem seryjnym, znajdującą się pod kurkiem. Broń jest na tyle ciekawa, że kiedyś zrobię o niej osobny odcinek. Nowy pistolet miał być mniejszy, jak wspominałem, lżejszy oraz niezawodny w każdych warunkach, a także przy mniejszych wymiarach miał być celniejszy od swojego poprzednika. Z uwagi, iż radzieccy dygnitarze zauważyli, że broń czterotaktowa taka jak Mosin nie sprawdza się na nowoczesnym polu walki, armia zaczęła przezbrajać swoich żołnierzy, a także inne służby w karabinki na amunicję pośrednią. W związku z powyższym nie było już potrzeby pistoletów na tak silną amunicję jak od tetetki. Dlatego wprowadzono nowy nabój 9x18.
Nabój był słabszy od zachodniego Parabellum, ale silniejszy od Browninga. Nabój 9x18 został skonstruowany pod koniec lat 40. Przez Borysa Siemina. Jak stworzono nowy nabój radziecki? Recepta była prosta. Do przysłowiowego kociołka wrzucono przedwojenną czeską amunicję Strakoni wzór 24 oraz niemiecki 9 mm Ultra. Przyprawiono umysłem Borysa Siemina i z rosyjskiego kociołka po wymieszaniu składników wyszedł nowy nabój 9x18. 9x18 Siemina, zwany dopiero później 9x18 Makarowa, właśnie od tego pistoletu, do którego był on dedykowany. Tu mamy amunicję 9x19 Parabellum i obok amunicję 9x18 Makarow. Ciekawostka. Amunicja 9x19 Parabellum ma prędkość początkową pocisku od 400 do 420 metrów na sekundę. Jest to wiadomość ważna dla kinomaniaków. Amunicja 9x18, przepraszam najmocniej, cholera jasna. 9x18 ma prędkość początkową 310 do 320 metrów na sekundę, a 7,65 razy 17 Browninga, na przykład do czeskiego Skorpiona wzór 61, ma prędkość 275 do 310 metrów na sekundę. I tu się nam kłania fizyka i prędkość dźwięku. Słowo klucz to jest prędkość dźwięku, który ma 340 metrów na sekundę. Reasumując, 9x19 Parabellum jest pociskiem naddźwiękowym, a Makarow czy Browning nie. Dla niewtajemniczonych, co to nam daje? Przy założeniu tłumika nie będzie hollywoodzkiego efektu strzału bezdźwiękowego, to takie co jest w telewizji. Dziwne, dziwne efekty jakieś. Z pistoletu na amunicję 9x19, bo jest ona naddźwiękowa. Siłą rzeczy będzie tak zwany efekt strzału z bicza, a Makarow lub amunicja do Skorpiona nie będzie miała tego efektu dźwiękowego. Swoją drogą, panowie z Hollywood, jeżeli nie znacie podstawowych praw fizyki, należałoby zapytać eksperta jakiegoś.
Ale dosyć o amunicji, może kiedyś zrobię specjalny odcinek na ten temat. A teraz wracamy do pistoletu PM Makarowa. Do konkursu na podstawowy pistolet rosyjskiej armii i służb mundurowych stanęły najtęższe głowy ZSRR w dziedzinie konstrukcji broni, takie jak Fiodor Tokariew. W tej stawce był także początkujący, tak, konstruktor Nikołaj Makarow. Początkowo jego projekt TKB 412 był na nabój 7,65 Browninga, po czym po zmianie na jedyny słuszny 9x18 projekt pod nazwą TKB 429 został dopuszczony do prób. Do drugiego etapu przeszły dwie jednostki, Makarowa oraz Boryszewa. Pistolet Makarowa zwyciężył i w 1948 roku wyprodukowano partię doświadczalną 50 sztuk, a w 1949 wyprodukowano już 5000 do prób wojskowych. Po drobnych zmianach w 1951 roku został przyjęty do uzbrojenia armii Matuszki Rosji. Pistolety te miały specjalne kabury, chyba wzorowane na niemieckich z czasów II wojny światowej, bo też kieszeniowe, gdzie się odpina i w środku jest pistolet jak gdyby schowany jak w kieszonce. Plus miejsce na magazynek. I teraz kolejna ciekawostka. ZSRR już nie ma, a Makarow teraz produkcji rosyjskiej jest bity do dnia dzisiejszego. Makarow oprócz ZSRR był produkowany także na licencji przez Chińczyków, przez Niemców z byłego NRD oraz Bułgarów. Ten egzemplarz jest oryginalny i nosi symbol, może będzie widać, 442. Co to oznacza? <laughs> O zgrozo. Oznacza to, że jest to model sportowy. Tak, nie przesłyszeliście się. Makarow model sportowy. Różni się od oryginału tym, że ma chwyt bakielitowy w kolorze czarnym, nadal z tą charakterystyczną dla niego gwiazdą, ale ma także regulowaną szczerbinkę.
Zanim przejdę do opisu, kontrola broni. Nie jest to łatwe, mając niesprawną prawą rękę, ale jest to wykonalne. Ok, broń jest sprawdzona, pistolet jest bezpieczny. Pistolet jest podwójnego działania, single action, double action, tak, czyli pojedynczego i podwójnego działania. Pojedynczego, czyli strzela przy napiętym kurku, i podwójnego działania, sam napina kurek i oddaje strzał. Magazynek jest ośmionabojowy, stalowy, jednorzędowy. Moment, to nie jest takie proste, jedną ręką. Posiada on mega wielkie okno, w którym dokładnie można policzyć ilość amunicji oraz taki wystający, nie wiem, czy będzie dobrze widać, dynksik, tak bym to nazwał. Nie wiem, czy widać. Może tu będzie widać, bo już jest na dole. On służy do zatrzymywania zamka w tylnym położeniu. Tak wygląda ten dynks z boku, który, jak go przyciśniemy, pracujemy na całym magazynku. Można wtedy bardzo łatwo ładować amunicję w ten sposób, bez najmniejszego problemu. Pistolet działa na zasadzie swobodnego odrzutu zamka. Posiada bakielitowy, jednoczęściowy grip w kolorze brązowym. No mój jest akurat wyjątkowo w kolorze czarnym. Mocowany na jedną śrubę od tyłu broni. Przyrządy celownicze małe, słabo czytelne. Broń jest mimo wszystko bardzo ergonomiczna. Dobrze się ją trzyma. Zrzut zamka jednostronny, z drugiej strony go nie ma. Wypięcie magazynka jest takie jak w P-64 czy P-83. Od dołu pistoletu i zwróćcie uwagę, nie wysuniecie magazynka, sam nie wypadnie. Jego trzeba wysunąć drugą ręką. Bezpiecznik skrzydełkowy, który po zabezpieczeniu broni powoduje to, że nie idzie jej w żaden sposób przeładować.
Rozbieranie broni. Bardzo podobne jak P-64 nasz. Musimy, żeby rozebrać pistolet, odsunąć w dół i przesunąć na bok kabłąk. I wówczas zamek przesuwamy maksymalnie do tyłu i podnosimy do góry. Następnie go zsuwamy. No ja akurat tego nie wykonam, muszę poprosić o pomoc. Za chwilę wracam. Wracamy po przerwie. Zamek mam już zdjęty. Teraz sprężyna. Na litość boską nie słuchajcie wariatów, którzy w internecie mówią, że sprężynę należy ciągnąć. Nie wolno jej wyciągać. Sprężynę należy wykręcać. Zobaczcie. Jak będziecie ciągnęli sprężynę, to ona, przepraszam, sama się zacznie zaciskać. W momencie, kiedy kilka razy tak wykonacie manewr z zaciśniętą sprężyną, ona się wyrozciągnie i sprężyna jest do wymiany. Wkładamy ją w ten sam sposób. Też kręcimy sprężynę. Teraz wytłumaczę Wam, dlaczego Rosja to nie jest kraj, a to jest stan umysłu. Na zamku bezpiecznik przesuwamy do pozycji zabezpieczonej, a potem jeszcze kawałek dalej. I w tym momencie wysuwamy bezpiecznik, który możemy wyjąć i wysuwamy iglicę. Teraz iglica Made in Russia, a w zasadzie Made in Makarov, nie jest okrągła. Jest trójkątna. I teraz, czy czegoś Wam nie brakuje? Oczywiście. Nie ma w ogóle sprężyny iglicy. Pistolet nie ma sprężyny iglicy. Tutaj, nie wiem, nazwałbym to może chorym dowcipem Rosjan, tak, po alkoholu, ale iglica, powiedziałbym, że działa na zasadzie swobodnego odrzutu iglicy. Niesamowite. Składamy w ten sam sposób. Wsuwamy iglicę, wkładamy bezpiecznik na swoje miejsce i iglica już z powrotem jest. Teraz kolejna ciekawostka. Do tego będę potrzebował śrubokręt. Biorę mój od kałaszka i odkręcę chwyt. I pod chwytem dopiero zaczną się kuźwa jaja. Dobra, wyciągnąłem sprężynę. Śrubokręt jest mi niepotrzebny. Ściągamy chwyt.
I teraz dopiero widać kurek. Rosjanie chyba nie wiedzą, co to jest sprężyna, bo i w iglicy jej nie było. I kurek nie ma sprężyny napinającej. Jest blacha przedłużona, która tak samo nie ma sprężyny wypięcia magazynka, tylko to jest ta sama blacha, zobaczcie, która pilnuje magazynka. Oni nie mają tutaj żadnej sprężyny, poza sprężyną na lufie. Wszystko jest na jednej blaszce. I wracamy już po złożeniu broni. Teraz kilka danych technicznych. Długość pistoletu to jest 160 mm. Co to jest 160 mm? Macie tu dla porównania Glock 17. Teraz widzicie, jaka jest różnica w broni. A, sorry, bo nie utrzymam. Czyli wracając, długość broni 160 mm. Długość lufy to jest 93,5 mm. Lufa jest czterobruzdowa, prawoskrętna. Długość linii celowania jest 130 mm. Jak to się ma do Glocka? Zdecydowanie mniej, prawda? No ale to linia celowania jest tu. Ale to nie jest aż taka różnica w linii celowania, jak w długości broni. Waga pistoletu to jest 730 gram niezaładowany, a załadowany z pełnym magazynkiem to jest 810 gram. Zasięg skuteczny pistoletu to jest 50 metrów. Niestety strzelać nie będę. Raz, że bark, dwa, nadal strzelnice są zamknięte z powodu koronawirusa, więc film ze strzelania zrobię następnym razem, jak porównam Makarowa do polskiego P-83. Mam nadzieję, że troszeczkę Wam przybliżyłem bardzo ciekawy pistolet, jakim jest rosyjski Makarow. I zachęcam do subskrybowania mojego kanału, a także jeżeli film się podobał, to poproszę o łapkę w górę i zachęcam bardzo serdecznie do komentowania mojego filmu. Dziękuję i do zobaczenia w kolejnym odcinku.